Związek służy do realizowania tych celów i ambicji oraz zaspokajania tych potrzeb, których w pojedynkę nie jesteśmy w stanie lub byłoby to bardzo trudne. Zatem łączymy się w pary, aby szybciej, łatwiej, efektywniej realizować swoje plany, marzenia i zaspokajać potrzeby. To jest chyba logiczne. Pamiętaj o tym, ponieważ twój poprzedni związek nie zakończył się ze względu na status finansowy, jaki stworzyliście, tylko ze względu na to, jak się przy nim czułaś. Być może źle cię traktował, może już nie było chemii, ale to zawsze chodzi o uczucia. Skoro uczucia grają ostatnie skrzypce, to i wchodząc w nowy związek na początku również powinnaś kierować się uczuciami, tym jak się przy nim czujesz. Dlaczego w tej kolejności? Ponieważ jeżeli słabo się przy kimś czujesz, to nie zmienisz jego osobowości ani charakteru. Przynajmniej nie ma na to dowodów archeologicznych. Jeśli natomiast wszystko dobrze się układa, ty się przy nim dobrze czujesz i on cię dobrze traktuje, to kwestie finansowe, materialne są tylko kwestią techniczną. Nad tym można pracować. Wystarczy, że nauczysz się mówić w sposób zrozumiały dla mężczyzny i motywować go językiem dla niego zrozumiałym i mężczyzna jest w stanie dla ciebie przynieść góry. Zajmuję się tym zawodowo od lat. Od lat pomagam kobietom uczyć się skutecznej komunikacji z ich partnerami. Zapraszam również Ciebie na sesję, abyś nauczyła się, w jaki sposób mówić do swojego partnera, by ten chciał brać udział w realizowaniu Twoich potrzeb, Twoich marzeń, planów i ambicji i żeby on nie czuł się przy tym wykorzystany. Zostaw komentarz pod filmem lub po prostu skontaktuj się ze mną i możemy Cię tego nauczyć. Zapraszam.